Mamy pompę ciepła Extensa od Atlantika. Jest coś takiego jak krzywa grzewcza, czyli w domu mamy za zimno, mamy dwadzieścia jeden stopni, a my w komforcie mamy dwadzieścia trzy, gdzie się dobrze czujemy. Co należy zrobić? Przytrzymać przez chwilę i jedno, energicznie ruchem przekręcić te pokrętło w prawą stronę, wejść w menu instalatora. Wchodzimy w menu, w menu instalatora. Potem wchodzimy w konfigurację hydrauliczną, zatwierdzamy wciskanie. Tutaj wchodzimy w tą pierwszą strefę, bo mamy jedną strefę. Wchodzimy w ciepłą wodę, tu wchodzimy w krzywą grzewczą, zatwierdzamy to. Ogrzewanie oczywiście jak najbardziej i krzywa grzewcza ciepła. I co nam się tu ukazuje? Taki fajny obrazek, że mamy minus dziesięć stopni i parametr, który wrzucamy na podłogówkę, to jest trzydzieści pięć. Ja to specjalnie przestawiłem, mam podłogówkę, więc teraz skoryguję, bo wiem, że u mnie to by było za gorąco i to skorygujemy. Czyli jest za ciepło w domu, co należy zrobić? Pokrętełkiem przesunąć tutaj, wejść i zmniejszyć na trzydzieści stopni. W moim przypadku to działa i to jest temperatura optymalna, gdzie mam dwadzieścia, dwadzieścia trzy stopnie, zatwierdzając to. I to cała filozofia. Chcemy sprawdzić, czy pompa pracuje prawidłowo, optymalnie. Wchodzimy w parametry pompy, menu, kręcąc energicznie wchodzimy w menu instalatora. Następnie wchodzimy w stan systemu, panel sterowania. I co nam tu się pokazuje? Pokazuje nam się moc tutaj, jeżeli chodzi o pracę deltę pompy. Jest na chłodzeniu, więc ona tutaj zejdzie do, do siedemnastu stopni. siedemnastu stopni. Delta między zasilaniem a powrotem powinna być około pięciu stopni, jest to optymalnie i znaczy, że jest wszystko w porządku. Co się zdarzy, jeżeli na zasilaniu i powrocie jest taka sama temperatura? Znaczy, że to jest jakiś błąd i trzeba coś zadziałać. Od wymiany filtrów, którego pierwszą rzeczą musimy zawsze zrobić, zrestartować urządzenie. To są rzeczy, które możemy na bieżąco zrobić. Tu mamy deltę w tej chwili cztery, trzy stopnie, no wejdzie zaraz na cztery, ale normalnie przy grzaniu ciepłej wody użytkowej czy ogrzewaniu delta około pięciu jest optymalna dla pompy ciepła. I znaczy, że jest wszystko ok. Chcemy sobie ustawić ciepłą wodę użytkową, mamy za ciepłą, chcemy sobie trochę zmniejszyć temperaturę. Jak to zrobić? Wchodzimy w menu instalatora. Menu jest uruchomione, w konfigurację wchodzimy, czyli drugą pozycję. I tu mamy ciepłą wodę, musimy tutaj wejść. Wchodzimy tutaj w nastawienie delty.
I mamy czterdzieści sześć stopni w ciągu dnia, komfort czterdzieści trzy w ciągu nocy. Dla mnie to jest wystarczające, bo jestem jedną osobą, ale czasami jest tak, że ktoś podbija wyżej, a możemy sobie podbić yy, wyżej, nawet do pięćdziesięciu czterech stopni. Ja tego nie potrzebuję, mam świadomość, że mi tej wody wystarczy. Jeżeli mamy mm, awarię pompy ciepła lub chcemy sprawdzić, jak pompa jest ustawiona, na jaki tryb pracy, zaczynamy od menu. Przekręcamy aktywne funkcje, to jest trzecia pozycja i tu w tej chwili mamy chłodzenie, ale możemy to zmienić, na przykład na ogrzewanie. Możemy to zatrzymać lub wejść w opcję ogrzewania. Ja tutaj chłodzę sobie podłogówką, więc u mnie to jest, działa na etapie chłodzenia, więc zatwierdzam chłodzenie i to sobie tutaj zasuwa. Mamy uruchomioną opcję wody ciepłej użytkową. Możemy ją zatrzymać, choć nie zalecam, więc u mnie to jest uruchomiona opcja, ale jeżeli się zdarzy awaria pompy ciepła, a chcemy mieć ciepłą wodę użytkową i, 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 i tak samo pompa, żeby nam w domu było ciepło, zawsze możemy wejść w opcję awaryjną i po prostu ją uruchomić. Jest zatrzymana, ale możemy ją uruchomić. Uruchamiamy ją, wtedy mamy ciepłą wodę użytkową w domu, ciepłą, grzane z grzałki i z grzałki też jest w buforze zamontowana e, grzałka, w razie czego też nam domek ogrzeje, więc to też o tym warto pamiętać, że pompa ciepła Atlantic Extensa ma taką możliwość. Ja tutaj zostawiam e, zatrzymane i to wtedy ładnie tak balga. Jeżeli się zdarzy, że mamy zanik prądu, piekarnia już zaczyna nam mrugać, podejdźmy do pompy ciepła, zobaczyć, bo w Extensie niestety czasami po dłuższym okresie czasu ginie nam data. Ona jest nam potrzebna do harmonogramu, do błędów, kiedy się nam zdarzyły. To jest też dla instalatora ważne i dla Państwa też jest ważne. I zaczynamy ustawiać. Mamy taki ekran, nam się pojawi i zaczynamy ustawiać. Zaczynamy ustawiać, że pierwsza to jest data, druga to jest miesiąc, trzecia to jest rok, który mamy obecnie i czwartą mamy godzinę. I taką godzinę sobie poustawiamy, którą mamy obecnie, minuty, które mamy obecnie i automatycznie ustawia nam, zmienia datę. I potem nam przejdzie zatwierdź. I jeżeli to wciśniemy, zatwierdzamy datę i wtedy harmonogram i te inne rzeczy, które są nam potrzebne, czyli kody błędów, ważne dla instalatorów i dla Państwa, będą już zrobione i mamy już, już ustawioną datę.
Wyjeżdżamy, chcemy sobie przegrzać ciepłą wodę użytkową, żeby nam się bakterie nie wdały. Jak to zrobić? Menu startowe, wciskamy i wchodzimy w menu instalatora. I co następnie będziemy musieli robić? Ustawiamy sobie konfigurację hydrauliczną, wchodzimy w ciepłą wodę użytkową. Na dole jest ustawiona właśnie i tutaj mam już w opcji, ja tu uruchomioną, ale powiedzmy, żeby była opcja zatrzymana. Można sobie to oczywiście raz w tygodniu ustawić. Ja mam zrobione zatrzymane, mam w sobotę, czyli ja mam zatrzymaną, ponieważ jestem na bieżąco w domu i nie, nie mam ustawionej pracy. Sobota, godzina dwunasta mam foto, więc to fajnie, fajnie działa. sześćdziesiąt pięć stopni ustawione mam i do takiej temperatury wspomoże się oczywiście grzałką i nam wygrzeje, wtedy mamy pewność, że nie mamy bakterii. No i oczywiście później wychodzimy z tej, z tego, z tego menu lub samo się przełączy.